Dobrze. I przystąpmy teraz do naprawdę trudnych zadań z geometrii analitycznej. Zadania, tak, które już są za sześć punktów i takie też się zdarzają. Mamy tutaj punkt A, który jest jednym z wierzchołków trójkąta równoramiennego. Nie jest to <clears throat> ten wierzchołek, tak, który jest przy równych ramionach, ponieważ jak widzimy, A C równa się B C, czyli C jest wierzchołkiem tak przy równych ramionach. Obie współrzędne wierzchołka C są liczbami ujemnymi, tak, i okrąg wpisany trójkąt A B C ma równanie takie, czyli to równanie <clears throat> tak, to jest w środku układu współrzędnych i promień okręgu jest równy pierwiastek z dziesięciu. Czyli tak, pierwsze co zapiszemy to R pierwiastek z dziesięciu i zapiszmy sobie jakąś prostą, która przechodzi przez punkt A. Proste, które przechodzą przez punkt A, będą miały taki wzór. Na razie to będzie A x plus B. Podstawmy sobie współrzędne punktu A. No i z tego by wychodziło, że B to się równa minus jeden minus siedem a. Tak, napiszmy wzór tej prostej pod spodem, czyli y równa się ax minus jeden minus siedem a. I to są wszystkie proste, które przechodzą przez punkt A. Ich jest nieskończenie wiele. No może tak, przechodzić tak, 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 mam jakiś punkt A. Tych prostych jest nieskończenie wiele. To są wszystkie proste, które przechodzą przez punkt A. Teraz zwróćmy uwagę, że dwie z tych prostych, dwie z tych prostych będą styczne do tego okręgu. Dwie z tych prostych i to będą boki trójkąta. To będzie bok A C i bok A B. Jak je znaleźć? No, myślę, że najprościej je znaleźć ze wzoru na odległość, jak już mówiliśmy, czyli odległość tych dwóch prostych do punktu zero, zero, tak, jest równa, tak, jest równa pierwiastek z dziesięciu. Przekształćmy teraz naszą prostą do wzoru tak, ogólnego, czyli mamy tak, ax plus y plus jeden plus siedem a.
Dobrze, tak, tylko tu jest minus ax, tak, minus ax. Dobrze, równe zero. No i mamy <clears throat> bardzo ładną, tak, w postaci ogólnej prostą. I zobaczcie, tutaj mamy tak, to jest nasze A, to jest nasze B, czyli jedynka, no i nasze C z wzoru to jest o, wszystko, co pozostało, tak? No i skorzystamy teraz ze wzoru na odległość do prostej. Punkt jest zero, zero, tak? Czyli, czyli tak naprawdę w liczniku to jest zero razy minus a, czyli zero, zero razy jeden, czyli znów zero, czyli zostaje nam tak naprawdę siedem a plus jeden, bo tylko c mamy, tak? A na dole będziemy mieli a kwadrat plus jeden. Dobrze. No i tak. <clears throat> To się równa pierwiastek z dziesięciu. Podniesiemy równanie do kwadratu, tak, ponieważ wszystko jest tutaj dodatnie, tak, także nie musimy się obawiać fałszywych rozwiązań. Czyli podnosimy wszystko do kwadratu, będziemy mieli tak, czterdzieści dziewięć a kwadrat, to zapiszę do kwadratu i pomnożymy od razu przez mianownik, tak? Czyli tak, czterdzieści dziewięć a kwadrat plus czternaście a plus jeden równa się dziesięć a kwadrat plus dziesięć. No i ładnie to wszystko trzydzieści dziewięć a kwadrat plus czternaście a i minus dziewięć równe zero. Tak. Oczywiście liczymy deltę. Tak, tu mamy sto dziewięćdziesiąt sześć. O, kalkulator odpalimy. Tak, cztery razy trzydzieści dziewięć jeszcze razy dziewięć. Dobra, no i plus sto dziewięćdziesiąt sześć to będzie, będzie tysiąc sześćset równe, zaraz sobie. Tak. tysiąc czterysta cztery, tysiąc czterysta cztery to się równa tysiąc sześćset. Zgadza się. Dobrze. No i teraz <clears throat> możemy policzyć A jeden, A dwa. Czyli tak, A jeden mamy minus czternaście plus czterdzieści na Tak, dwa razy trzydzieści dziewięć, trzydzieści dziewięć, tak zostawimy na razie. E, tak, i to będzie dwadzieścia sześć, dwa razy trzydzieści dziewięć, to nam się, tak, tu troszkę ta trójka wyszła. Jak... Dobra, no i skracamy przez trzynaście, czyli tu jest dwa, trzy, no i wychodzi nam jedna trzecia. Dobrze, no i pod spodem jeszcze A dwa policzymy. A dwa to się równa czternaście plus czterdzieści, przepraszam, minus czternaście minus czterdzieści, minus czternaście minus czterdzieści, tak, dwa razy trzydzieści dziewięć, tak, pięćdziesiąt cztery, trzydzieści dziewięć, no i tutaj mamy dwadzieścia siedem, no przez trzy jeszcze skrócimy, będzie tak, minus, minus dziewięć trzynastych. Dobrze. No to co, mamy dwie proste. Teraz trzeba się będzie zastanowić, która z tych, no zapiszmy te proste od razu. Czyli tak, jedna prosta to jest y równa się jedna trzecia x. Tak, jedna trzecia x minus dziesięć trzecich. Druga prosta to jest y równa się minus dziewięć trzynastych x, minus dziewięć trzynastych x. Tak, i będziemy mieli tutaj plus, tak, dziewięć, dziewięć, sześćdziesiąt trzy trzynaste, odjąć trzynaście, pięćdziesiąt trzynastych. Dobrze. pięćdziesiąt trzynastych. Tak, no i teraz trzeba było wyjaśnić, która z tych prostych jest, e, tak, która z tych prostych jest A C. Możemy to próbować oczywiście wyjaśnić algebraicznie, natomiast e, myślę, że tutaj akurat możemy użyć rysunku, e, tak, żeby wyjaśnić, która z prostych nam będzie pasowała. Tak, mamy okrąg, tak, o środku w układzie współrzędnych.
Mamy punkt A o współrzędnych. Tak, punkt A jest o współrzędnych siedem minus jeden, czyli będzie gdzieś tutaj. Dobrze, i teraz zobaczcie. Mamy dwie proste, które będą styczne, czyli będzie taka wolno rosnąca prosta, to jest ta jedna trzecia x, no i taka bardziej stromo malejąca minus dziewięć trzecich. Gdzieś tutaj, tak, będzie punkt, jeden z tych punktów będzie A, drugi będzie B. Mamy informację, że obie współrzędne punktu C są ujemne, czyli to jest punkt C, ponieważ punkt B, ta prosta nigdy nie osiągnie tak dwóch współrzędnych ujemnych, ta prosta nie przechodzi przez tak trzecią ćwiartkę. <clears throat> Prosta nie przechodzi przez trzecią ćwiartkę, to znaczy, że ta prosta będzie prostą A B. Tak, natomiast to będzie prosta A C. Bardzo ważny moment, że ustaliliśmy, która z prostych, tak, która z tych prostych będzie. <clears throat> No i teraz tak, zostało, zostało nam bardzo proste zadanie. Przeprowadzimy sobie teraz prostą, prostopadłą do A B, tak, prostą prostopadłą do A B, tak, prostą jakąś L, która jest prostopadła do A B. I ta prosta będzie miała wzór y równa się trzynaście dziewiątych x. Tak jak ona przechodzi przez środek układu współrzędnych, nie ma żadnego b, czyli to jest taka prosta, która... Dobrze, no i teraz tak, zaczniemy od pierwszego układu równań. Tak, połączymy prostą trzynaście dziewiątych x, y równa się, i prostą y równa się jedna trzecia x minus dziesięć trzecich. I <clears throat> na przy rozwiązaniu tego układu otrzymamy punkt C, tak? Ponieważ te proste przetną się w punkcie C. Tak, ta prosta i prosta A C i prosta prostopadła do A B przetną się w punkcie C, ponieważ ta prosta zawiera wysokość trójkąta równoramiennego, a przypominam, że wierzchołek tego trójkąta jest w punkcie C. No i teraz dość prosto to wszystko policzymy, czyli co mamy? trzynaście dziewiątych x równa się jedna trzecia x minus dziesięć trzecich. Tak, wszystko sobie razy dziewięć.
Czyli mamy trzynaście x równa się trzy x minus trzydzieści, czyli x równe minus trzy. No i y, y będzie równe minus trzynaście trzecich, tak, bo nam się trójki skróci z dziewiątką. I to jest nasz punkt C. Ja z boku od razu napiszę C równa się minus trzy minus trzynaście trzecich. No i mamy punkt C. Pozostał nam już tylko punkt B. Troszkę mało miejsca mamy. Może tak, nie wykorzystałem miejsca na górze. Zrobimy od, tak, odciągniemy i ciąg dalszy napiszemy. Tak, ciąg dalszy zadania będzie tutaj. No i teraz tak, musimy połączyć teraz, musimy połączyć układ równań tą prostą A B i prostą prostopadłą. I wtedy znajdziemy punkt, oznaczmy go D. Punkt D jest środkiem odcinka A B. I ze, tak, czyli z, ze wzorów na środek odcinka znajdziemy punkt B. Tak, czyli mamy, yy, mamy tak, yy, y równa się minus dziewięć trzynastych x plus pięćdziesiąt trzynastych, no i y równa się trzynaście dziewiątych, tak, no i rozwiązujemy układ równań, czyli tak, trzynaście dziewiątych równa się minus dziewięć trzynastych x plus pięćdziesiąt trzynastych. Tak. Pomnożymy przez trzynaście przez dziewięć. trzynaście razy dziewięć to będzie tak, sto sześćdziesiąt dziewięć równa się minus osiemdziesiąt jeden x plus czterysta pięćdziesiąt. Dobrze, i tak. Dobrze, to na drugą stronę Tak, tutaj x zjadłem, bo tu mi się coś nie zgadza, dobrze. Tak, i teraz mamy tak, dwieście pięćdziesiąt x, dwieście pięćdziesiąt x równa się czterysta pięćdziesiąt, czyli x się równa dziewięć piątych, przez pięćdziesiąt skracamy, no i y to się będzie równało, dziewiątki się skrócą, trzynaście piątych. trzynaście piątych. Dobrze. To jest punkt D. Punkt D, tak, no i teraz tak, zapiszę tutaj obok, punkt D równa się dziewięć piątych, trzynaście piątych. No i teraz liczymy, tak, liczymy oddzielnie X B, tak, a może nie tak, może zrobimy inaczej, tak, dziewięć piątych to się równa X B plus współrzędna punktu A, czyli siedem, na dwa. Tak? No i teraz bez problemu sobie robimy, że tak, mamy pięć x b plus trzydzieści pięć równa się osiemnaście, czyli X B równa się minus siedemnaście piątych. No i to samo robimy dla Y. Tak, trzynaście piątych, trzynaście dziewiątych, przepraszam, trzynaście dziewiątych równa się Y B, dodać jeden, tak, tam mamy minus jeden, przez dwa. To jest współrzędna punktu A, tak? Minus jeden. Odjąć minus jeden. No i mamy dziewięć y b plus dziewięć równa się dwadzieścia sześć. Tak, zgadza się. Czyli Y B trzydzieści jeden piątych. Y B równa się trzydzieści jeden piątych. No i tradycyjnie oczywiście, tak, nasze odpowiedzi są bardzo brzydkie. No, dopiszmy jeszcze punkt B. Punkt B ma współrzędne minus siedemnaście piątych i trzydzieści jeden piątych. I punkt B kończy nasze zadanie.